No witam w kolejnej odsłonie. Następny ciekawy przypadek. Pracował, pracował i się zatrzymał. Zero ruchu. Środek. No wygląda w ten sposób. <clears throat> Panewki, korba. Trudno powiedzieć. Natomiast <clears throat> pierwsze co, no to ciekawy przypadek. Zerwana stopka zaworu. O. No a co się podziało? Trudno powiedzieć. Jak rozbierzemy, no to się zobaczy. Natomiast będzie ciężko, ponieważ nic, zero obrotu, nie idzie w ogóle nim ruszyć. No ciekawy kolejny przypadek. Silnik pracował do końca i nagle zgasł. No, po ściągnięciu głowicy fajnie to wygląda. Zerwany zawór wydechowy, ugięty ssący, oberwał też. No ciekawe, ciekawe. Da się to wszystko zrobić. Ciekawy przypadek bywa. Złośliwe rzeczy martwych, ale nie taki diabeł straszny, jak to wygląda. Coraz ciekawiej. Tak wygląda gniazdo. Tu jeszcze zawór ssący urwało prowadnicę. Grzybek jest wychełtany. Przy okazji pouginało popychacz. No ale jest fajnie. To wszystko da się zrobić. Głowica na szczęście nie pękła, także szczelność jest ok. Wymiana gniazda, zrobienie szlifu głowicy, prowadnice, nowe zawory. No i będzie śmigać. Kręci się bez oporów. Podejrzewam, że może i skrzywiło korbę, ale puściło, jest ok. Całkiem to nieźle wygląda, bo go nie trzyma. No, korby nie zgięło. Ciekawie to wygląda. W środku też nie jest tak tragicznie. Wymiana tłoków z pierścieniami, zrobienie głowicy. Powinno to wszystko pomóż i będzie jeszcze działać i służyć.